Jesteśmy w doborowym towarzystwie. Prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego, pan Artur Tomasik. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, witam szanownych państwa.
I prezes Radia Katowice, redaktor naczelny Piotr Ornowski. Witam.
Witamy, dzień dobry.
Proszę Państwa, dzisiaj w zoo zapraszamy od rana naszych słuchaczy, żeby spędzić i zakończyć z nami wspólne świętowanie Dnia Dziecka. To nasz wspólny projekt Katowice Airport, Radia Katowice. Bawimy się z naszymi maskotkami, bo jest i lew z lotniska, mamy nasze pszczoły, mamy pingwiny, liczymy na Państwa obecność. Myślę, że pierwsza taka duża wspólna akcja to nie jest, ale pierwsza chyba w kierunku dzieci, prawda?
No tak, nie przypominam sobie, żebyśmy razem robili jako lotnisko pewnie kilka lat temu robiliśmy głównie dla dzieci naszych pracowników, także pierwsza, myślę, że nie ostatnia, myślę, że to jest inauguracja takiej pięknej inicjatywy, którą będziemy w kolejnych latach na pewno podtrzymywać, kultywować, a nasze maskotki są tak piękne, że zapraszamy zresztą do odwiedzenia parku i zoo oczywiście i dzisiaj, i jutro.
Maskotka lew to symbol lotniska, bo Państwo zaadoptowaliście lwy i je karmicie. My z kolei idziemy w bardziej łagodne zwierzęta, bo radiowe pingwiny już na stałe wpisały się w krajobraz zarówno radia, jak i zoo. Można je oglądać na YouTubie, więc my też prozwierzęcy jesteśmy.
My też karmimy <laughs> nasze podopieczne pingwiny, z czego bardzo się cieszymy. Cieszymy się, że Państwo od czasu do czasu odwiedzają stronę internetową, na której podglądają, choć to nieładnie, ale tak w cudzysłowie, jak nasze pingwiny sobie radzą. W odróżnieniu od lwów są to rzeczywiście niezwykle łagodne stworzenia. Tak jak łagodni jesteśmy i my, bo nawet pszczoły z naszych radiowych uli są wyjątkowo łagodne i jeszcze nikogo nie pokąsały, a produkują świetny miód, który będziemy rozdawać także naszym słuchaczom z okazji 95-lecia Radia Katowice. Wszyscy jesteśmy gdzieś w głębi duszy małymi dziećmi, przynajmniej tak mi się wydaje. Stąd takie akcje jak ta z maskotką lotniska w Pyrzowicach, stąd takie wspólne przejażdżki tramwajem razem z najmłodszymi naszymi słuchaczami i podróżnikami, no bo przecież z lotniska się odlatuje. I bardzo się z tego cieszymy, że Państwo tak ciepło przyjęli naszą propozycję bycia razem, na razie w mieście, ale z naszymi podopiecznymi, a może, to jest niezapowiedziane, może lew wyda jakiś głos.
Czy możemy prosić o odgłos paszczą?
Panie lwie.
Radio Katowice.
Proszę. Nauczyliśmy lwy mówić nawet. Więc bądźcie Państwo z nami, szereg atrakcji dzisiaj i w najbliższych dniach także. Letnią porą będziemy w każdy weekend w najodleglejszych zakątkach województwa śląskiego. Za każdym razem w innym miejscu. Radio Katowice na fali, jeszcze bliżej Państwa. Masa nagród bardzo atrakcyjnych. Bądźcie Państwo z nami, nie tylko w tym jubileuszowym 95. naszym roku. No i jeszcze mamy dęby, ale opowiadać można by bardzo dużo. Dajmy może parę słów powiedzieć panu prezesowi.
Jak już prezes przeszedł płynnie do wakacji, to szybciutko kończąc, my po regionie będziemy podróżować w te wakacje na fali z Radiem Katowice, a z lotniska w Pyrzowicach, gdzie można polecieć wszędzie.
No, zbliżają się wakacje, już myślę czerwiec to jest ten miesiąc, gdzie chętnie wyjeżdżamy na wakacje, korzystając oczywiście z naszego lotniska. W tym roku bardzo bogata oferta, ponad 110 połączeń, ponad 50 połączeń regularnych, ponad 60 połączeń czarterowych. Nowości to Wenecja, Ibiza, Abu Dhabi, są to Mostar, także Bośnia-Hercegowina, także tych kierunków jest bardzo, bardzo dużo. Zapraszam serdecznie, jesteśmy przygotowani, bardzo chętnie Państwa będziemy witać na lotnisku i zapraszam do korzystania z portu. Lipiec, sierpień to są miesiące, gdzie powinniście skorzystać, kupując wyjazd z naszego portu, portu w Pyrzowicach.
Dziś zapraszamy do Śląskiego Ogrodu Zoologicznego, a jutro cały świat stoi przed nami otworem.
Radio Katowice.